Szlak czerwony, główny szlak beskidzki, nie beskidzki, tylko bieszczadzki. Fereczata 1102 metry. Jak wygląda Fereczata? Tutaj pokażę jeszcze na tym, na okrąglik, o, tutaj jest Fereczata, na okrąglik droga. A tak wygląda szczyt. Proszę bardzo, to jest dalsza droga, a tutaj widok z Fereczaty. No to co? Pokazywać tak dłużej? Jakie są góry? Cały czas góry. Słowacja już. No teraz to już się czuję, że się jest w górach. W Bieszczadach, powiem wam. Tutaj rzucone wszystko. Stamtąd przyszedłem, tu wyszedłem. No dosyć tego dobrego.